Cześć Wam! Dzisiaj kolejny film amazonowy i dzisiejszy film jest skierowany przede wszystkim do wszystkich osób, których zmorą jest szukanie produktów, ponieważ postaram się tutaj Wam przyjść z pomocą, przyjść z odsieczą i mam nadzieję, że po tym filmie dużo łatwiej będzie w jakiś sposób Wam się szukać produktów albo inaczej spojrzycie na to, żeby szukać te produkty, ponieważ jak prowadzę ten kurs już od, to jest troszkę ponad 2 lata, już ostatnio była druga rocznica prowadzenia kursu, tak zauważyłem, że naprawdę bardzo wiele osób ma problemy z tym, żeby znaleźć produkt, no bo ja nigdy nie oszukuję i nie mówię, że to jest super łatwe znaleźć produkt, będzie wow, wiecie, pierwszy dzień się produkt znajdzie. Nie, to jest proces, nad którym trzeba pracować, proces, który trzeba zrozumieć przede wszystkim i im bardziej go rozumiemy, tym łatwiej produkty jest znaleźć. I to może Wam powiedzieć każdy sprzedawca na Amazonie, bo najciężej mają te osoby, które jeszcze nie sprzedają na Amazonie. Każdy sprzedawca, któremu produkt już wyszedł, następne, które wprowadza, wprowadza mu się dużo łatwiej. I tutaj postaram się właśnie z moim doświadczeniem dać Wam takie 3 rady, które sądzę powinniście zastosować, aby łatwiej szukało Wam się produktu. Mam nadzieję, że właśnie któraś z tych rad pomoże Wam ten produkt znaleźć w najbliższym czasie. A zanim jeszcze jednak zaczniemy, proszę Was o pozostawienie łapki w górę pod tymi filmami, bo naprawdę one to bardzo motywuje. No i zasubskrybujcie kanał po więcej tego typu filmów i kliknijcie też dzwoneczek, bo zauważyłem, że bardzo dużo osób nie dostaje powiadomień, także jeżeli chcecie być powiadomiani o każdym nowym filmie, nie zapomnijcie również kliknąć dzwoneczka. Także przechodząc już do tematu i zaczynając, jakie są te moje 3 rady, jeżeli chodzi o szukanie produktów? Słuchajcie, przede wszystkim pierwsza rada, pierwszy punkt to jest nauczenie się czytać i rozumieć te wszystkie liczby, które wyświetlają Wam się na przykład w Jungle Scoutie, w Helium 10 czy w Viral Launchu. To jest podstawa szukania produktu, to jest podstawa zrozumienia tego, czy produkt nadaje się do sprzedaży, czy też nie, czy nisza jest konkurencyjna, czy też nie i tak dalej. Naprawdę, bez tego na dobrą sprawę nie można ruszyć w ogóle ze sprzedażą na Amazonie. Bez tego ciężko mi jest w sumie zrozumieć, jak można zbudować biznes, bo liczby to jest przede wszystkim to, co się liczy w biznesie i tutaj to czytanie, ta analityka liczb jest niesamowicie ważna. Słuchajcie, jak teraz to oglądacie, jest środa, jutro będzie live, na który Was zapraszam, bo tam będziemy analizować produkty, a jeżeli oglądacie ten film już jakiś czas potem, jak go wstawiłem, to live już się odbył, ale właśnie ja takie live'y urządzam, żeby pokazać Wam, w jaki sposób można czytać liczby, w jaki sposób powinniście patrzeć na produkty, w jaki sposób powinniście patrzeć na zarobki, a w jaki sposób powinniście patrzeć na konkurencję. Ponieważ często jak dostaję na przykład analizy, odpisuję kursantom na przykład zdanie typu, że Zarobki nie są, nie, że konkurencja jest zbyt duża w stosunku do zarobku. Co to oznacza? Że na przykład zarobek może być dobry, ale tym samym konkurencja może być równie duża. Albo na przykład zarobek jest taki, który w jakiś sposób Was zadowala, na przykład jest to obrót na poziomie 8 tysięcy, 10 tysięcy funtów, euro czy dolarów, ale okazuje się, że żeby uzyskać te 10 tysięcy, trzeba się przebić przez bardzo, bardzo dużą konkurencję, co się okazuje, że nie jest już warte tego, żeby w ogóle zaczynać z takim produktem, żeby wydawać na niego pieniądze, ponieważ więcej zainwestujemy w marketing, niż taki produkt jest nam w stanie zwrócić. Dlatego ważne jest, aby rozumieć, jak patrzeć na tą, powiedzmy, proporcję zarobków do konkurencji. Jak określić, czy konkurencja jest rzeczywiście za duża, albo jak patrzeć na konkurencję i stwierdzić, w sumie tutaj mam szansę się wbić, tak? To wszystko jest niesamowicie ważne. Ja na przykład tego uczę w kursie, to staram Wam się przekazać właśnie na tych live'ach, które odbywają się u mnie na YouTube. Nie zapomnijcie, w czwartek się takowy odbędzie, a jeżeli oglądacie to później, tak jak wspomniałem, już się odbył, więc zawsze możecie go znaleźć u mnie na kanale. I to jest podstawowa wiedza i podstawowa umiejętność, jaką powinniście nabyć. Ja na ten moment już mam dziesiątki tysięcy produktów przeanalizowanych i dla samego siebie i kursantom je analizuję, więc naprawdę u mnie wystarczy jedno spojrzenie na liczby i ja od razu wiem, czy produktem warto się zainteresować, czy nie. A widzę, że nowe osoby przede wszystkim nie mają jeszcze tej umiejętności, ale słuchajcie, wszystkiego można się nauczyć. To nie jest, nie wiem, jakaś tajemnica, którą nikt się nie dzieli, to jest po prostu w jakiś sposób wiedza, którą można nabyć, którą można sobie wyrobić. Także jedyne, czego potrzebujecie, to podejść do tego z otwartym umysłem, ze zrozumieniem i analizować jak największą ilość produktów. W pewnym momencie w ten sposób będziecie mogli wychwycić pewne zależności pomiędzy produktami. Zobaczycie, co się po prostu powtarza. Zaczniecie, mówię, widzieć te zależności i dużo łatwiej będzie w tym momencie analizować, patrzeć na produkty i tym samym znaleźć produkt. Druga rzecz, którą powinniście wziąć pod uwagę w momencie, kiedy szukacie produktu, to jest w jakiś sposób kierowanie się swoimi zainteresowaniami, swoją pasją, swoim hobby. I tutaj nie chcę od razu Wam powiedzieć, że słuchajcie, jeżeli macie jakąś pasję albo hobby, to jesteście skazani na sukces i produkt znajdzie się od tak, bo to znów nie jest takie proste. Natomiast to, o co chodzi w tym, żebyście kierowali się swoimi zainteresowaniami, jest to, że często, jeżeli interesujemy się jakimś, nie wiem, jakąś dziedziną, mamy jakieś hobby, jakieś zainteresowanie, to często wiemy dużo na temat właśnie tego wszystkiego. Czy wiemy dużo na temat fotografii, czy wiemy dużo na temat, nie wiem, łapania motylów albo kolekcjonowania znaczków. Mamy dużo większą wiedzę niż jakiś laik, który w tym momencie trafiłby, dajmy na to, na jakiś klaser do kolekcjonowania znaczków. I taka osoba nie wie zupełnie, co w takim klaserze można by było, wiecie, poprawić, umieścić. Gdy na przykład kolekcjonujecie znaczki, wiecie, czego Wam brakuje, co jest najlepsze dla Waszych znaczków i tak dalej, i tak dalej.
Dzięki temu, nawet jeżeli znajdziecie jakiś konkurencyjny produkt na Amazonie, to dzięki swojej wiedzy i doświadczeniu, którą macie w danej dziedzinie, jesteście w stanie stwierdzić, ok, ale ja wiem, jak ten produkt zrobić lepiej. Ja wiem, jak trafić do jakiejś audiencji. Ja wiem, gdzie szukać, powiedzmy, osób, które w jakiś sposób szukają tego typu produktów i mogę im przedstawić lepszą wersję swojego produktu. I to naprawdę pomaga, tylko nie chcę, żebyście tutaj się nastawiali, ok, to teraz mam jakieś hobby, więc na 100% znajdę produkt, bo może się okazać, że nisza będzie bardzo, bardzo konkurencyjna i będzie bardzo ciężko w nią wejść, ale jeżeli będziecie szukać produktu właśnie w ten sposób, a nie po omacku, w sensie, że chciałem coś sprzedawać na Amazonie, ale zupełnie nie mam pojęcia co, to na pewno w jakiś sposób zwiększacie swoje szanse na to, że wprowadzicie produkt i wprowadzicie go z powodzeniem. Bo często bywa tak, że jeżeli ktokolwiek szuka produktu, mówię tak po omacku, to wprowadza produkt, który daje mu zarobić. Ja nikogo za to nie obwiniam, sam tak robiłem, natomiast wiem, że później z czasem do takich produktów nie przykuwa się takiej uwagi, nie opiekuje się tak tymi produktami, w przeciwieństwie do produktów, które w jakiś sposób nas cieszą, z którymi potrafimy się utożsamić i traktujemy tak powiedzmy jak takie nasze dzieci, tak? Więc jeżeli chcecie zwiększyć swoje szanse na znalezienie produktu, postarajcie się porozglądać dookoła, jeżeli chodzi właśnie o swoje zainteresowania, swoje hobby, a może zainteresowania znajomych. To Wam też w jakiś sposób ułatwi i zawsze będziecie mogli się zapytać znajomego, co by poprawił w tym produkcie, albo co sądzi byłoby lepsze. Dlatego weźcie to też pod uwagę. No i punkt numer 3, który odnosi się do filmu, który dopiero wstawię na YouTube'a, ale warto też, żebyście zobaczyli ten film, on sądzę pojawi się za jakiś czas tutaj, kiedy już będzie dostępny na YouTubie. To jest szukajcie produktów w Stanach Zjednoczonych, ponieważ bardzo dużo trendów i bardzo dużo produktów ogólnie rodzi się w Stanach Zjednoczonych i one potem przychodzą na rynek europejski. Nie jest to oczywiście też tak, że 100% produktów, które odnoszą sukces w Stanach Zjednoczonych, odnosi również sukces w Europie, ale jest część produktów i ta część zaczęła się sprzedawać w Stanach Zjednoczonych, tych produktów, i okazuje się, że w Europie również odniosła sukces. I ci sprzedawcy europejscy to nie jest tak, że to są ci sprzedawcy w Stanach Zjednoczonych, którzy nagle weszli na Europę. Okazuje się, że bardzo dużo właśnie produktów, które zaczynały swoją przygodę w Stanach Zjednoczonych, zostało wprowadzone na rynek europejski przez Europejczyków, którzy w jakiś sposób podglądnęli te pomysły w Stanach Zjednoczonych i wprowadzili je na rynek europejski. Sam też miałem taki produkt, który właśnie był podejrzany w Stanach Zjednoczonych, został wprowadzony na rynek europejski i naprawdę świetnie sobie radził. I naprawdę zalecam takie szukanie, bo często jeżeli szukacie swojego produktu, powiedzmy, i skupiacie się na rynku niemieckim czy angielskim, to szukacie tylko i wyłącznie na tych rynkach, tak? Czyli ja chcę sprzedawać na rynku niemieckim, więc szukam tam produktu. Moim zdaniem warto jest mimo wszystko patrzeć na wszystkich rynkach, nawet angielskim, nawet hiszpańskim czy włoskim, ale przede wszystkim na rynku amerykańskim i zobaczyć, co zarabia tam pieniądze i pomyśleć, czy możecie ten produkt wprowadzić na rynek europejski i zarobić na nim również dobre pieniądze. Dlatego to jest taka moja trzecia porada i moje trzy porady, które mam dla Was, które sądzę są w stanie Wam pomóc znaleźć produkt do sprzedaży na Amazonie i nie tylko, bo możecie ten produkt sprzedawać sobie też na Allegro czy na swoim sklepie internetowym, ale ja tymi trzema radami też w jakiś sposób się kieruję, też w ten sposób wprowadzałem produkty, też w ten sposób szukałem produktów i wiem, że to jest odskocznia i na pewno w jakikolwiek inny sposób niż tylko, wiecie, patrzenie sucho na liczby, co mogę sprzedać, co się opłaca, co dużo zarabia, co nie ma dużej konkurencji. Popatrzcie na to też w ten sposób, bo to sądzę nie jednej osobie może pomóc. Także w tym filmie było to na tyle. Jeżeli Wam się podobały moje rady, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, zasubskrybujcie kanał po więcej tego typu filmów. No i dajcie mi znać w komentarzach, jakie Wy macie może jeszcze rady odnośnie szukania produktów, które dla Was może działają i którymi chcielibyście podzielić się z innymi osobami, bo wiedzy nigdy nie jest za dużo, dlatego jeżeli chcecie się tym podzielić i macie jakieś rady dla innych, zostawcie je koniecznie w komentarzach. Także w tym filmie było to na tyle i widzimy się niedługo w następnym. Cześć!